Witajcie w drugiej lekcji języka hebrajskiego. W pierwszej lekcji poznaliśmy pierwsze cztery litery, a dzisiaj kolejne cztery literki. Pierwszą literką, którą wam zaprezentuję w tej lekcji, będzie litera Alef. Jak piszemy literę Alef? Otóż najpierw stawiamy taką ukośną kreskę, a potem od tej kreski będą odchodzić dwie kolejne, jedna w dół, a druga w górę. Jak ta litera będzie wyglądać, jeżeli zapiszemy ją w zeszycie w jedną linię? Otóż będzie wyglądać w ten sposób, że tę poprzeczną kreskę kreślimy przez całą szerokość linii, a potem jedną linię w dół i drugą linię w górę. Litera nazywa się Alef. Jest to pierwsza litera hebrajskiego alfabetu. I uwaga, intuicja podpowiadałaby nam, że tę literę będziemy wymawiać jako A, ale to nie jest litera A. To jest litera, która oznacza tak zwany przydech. I w praktyce będzie to wyglądało w ten sposób, że w ogóle tej litery nie będziemy wymawiać. Ona czasami będzie nośnikiem jakiejś samogłoski, która będzie podpisana albo nadpisana nad nią, ale tym się na razie nie przejmuj. Zapamiętaj sobie, że literę Alef czasami będziemy zapisywać w wielu słowach, ale nie będziemy jej wymawiać. Nie będziemy jej wymawiać. Zatem ja tutaj piszę nie wymawiamy. Kolejną literą, którą sobie dzisiaj poznamy, będzie to litera Hech. Literę Hech zapisujemy w ten sposób, że najpierw wstawiamy taką pionową kreskę, potem poziomą, uwaga, one się tutaj nie mogą stykać, i ostatnią, która już się styka. W zeszycie w linię będzie to wyglądało tak. Najpierw pionowa kreska, potem u góry pozioma, tu się nie styka i ta ostatnia już się styka. Proszę bardzo. I mamy literkę, która się nazywa hech i ona będzie wymawiana jak H.
Trzecia literka, bardzo podobna, to jest literka het, ale uwaga. Najpierw pozioma linia, potem, przepraszam, najpierw pionowa linia, potem pozioma linia i ostatnia w ten sposób. W zeszycie w linię to będzie wyglądało tak. Jedna linia, druga linia i trzecia linia. Literka nazywa się het i ją wymawiamy jako cecha. O co tutaj chodzi? No, zdziwisz się zapewne, bo jak widać w języku polskim zarówno samo H, jak i cecha wymawiamy tak samo. Ale uwaga, we współczesnym języku polskim, dlatego że kiedyś wymawiano to inaczej. Stąd też różne sposoby zapisu. Jedne słowa pisze się przez samo H, inne słowa pisze się przez cecha. O co tutaj chodzi? Chodzi o to, że samo H kiedyś w języku polskim było spółgłoską dźwięczną, a cecha było spółgłoską bezdźwięczną. I tak jest w języku hebrajskim. Ty jako cudzoziemiec prawdopodobnie nie będziesz w stanie tego kontrolować. Zatem zarówno literkę hech, jak i literkę het będziesz czytał po prostu ch. Rodowici Żydzi, którzy wyssali ten język z mlekiem matki, potrafią odróżniać h dźwięczne od h bezdźwięcznego i w związku z tym im to przyjdzie bez trudu. Natomiast ty będziesz mówił po hebrajsku po prostu z akcentem, tak jak czasami Amerykanin przyjeżdża do Polski, uczy się polskiego, no i my słyszymy, że to nie jest Polak, że to jest cudzoziemiec, bo mówi z akcentem amerykańskim. Mówi po polsku, ale z melodii języka wynika, że nie potrafi wszystkich dźwięków naśladować perfekcyjnie. I my również jako Polacy nie potrafimy naśladować wszystkich semickich dźwięków perfekcyjnie. W związku z tym, tak jak powiedziałem, zarówno H dźwięczne, jak i H bezdźwięczne będziemy sobie wymawiać tak samo, czyli ch. I ostatnia literka, której się dzisiaj nauczymy, to jest literka Ain. I literkę Ain zapisujemy w ten sposób. Jedna kreska, uwaga, odwrotnie niż w przypadku Alef, a potem druga kreska w ten sposób, ale już trzeciej kreski nie ma. I to jest Ain. Jak to zapisujemy w zeszycie w linię? Proszę bardzo, już rysujemy. Najpierw linia, potem sama literka Jedna kreska, a potem druga kreska. I jest to, uwaga, ain, które jest wymawiane i znowu nie wymawiamy. Nie wymawiamy ain. Będzie ain pełnić pewną funkcję w wyrazie, ale samej litery ain nie wymawiamy. Nie wymawiamy. Moi drodzy, zapiszmy sobie dwa słowa za pomocą tych liter, które poznaliśmy do tej pory. Pierwszym słowem, jakie sobie zapiszemy, będzie słowo, które po hebrajsku oznacza brat, a które zapisujemy tak. Pierwsza litera to jest alef, druga litera to jest het. I teraz pod pierwszą literą zapiszemy znaczek, który symbolizuje samogłoskę A, a o tym znaczku dowiedziałeś się w pierwszej lekcji. Więc tak, pierwsza litera alef, której nie wymawiamy, potem mamy samogłoskę A, czyli w istocie w wymowie słowo będzie się rozpoczynać od samogłoski A, a potem mamy spółgłoskę het, którą czytamy jak ch, czyli ach, ach. Drugie słowo, które dzisiaj poznamy, będzie się zaczynało od spółgłoski resz, którą poznałeś w poprzedniej lekcji, więc zapisujemy spółgłoskę resz. Potem mamy literkę alef i na końcu mamy literkę hech. No i podpisujemy jeszcze samogłoski A. Tutaj jest. Następnie tutaj. Pierwsza literka resz, która oznacza ry. Potem mamy samogłoskę A, czyli razem mamy ra. Potem mamy alef, którego nie wymawiamy, ale mamy samogłoskę A, czyli jest ra, a. I na końcu mamy spółgłoskę hech, czyli ra, ach, ra, ach. I to znaczy zobaczył. Zobaczył, tak jak na przykład Bóg zobaczył, że było dobre. Zobaczył, raach.
Moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Jeśli ktoś z Was chciałby się ze mną uczyć języka hebrajskiego albo języka greckiego biblijnego, to zapraszam na kurs, który przygotowałem. Informacje o tym kursie znajdziesz pod linkiem, który umieściłem w opisie do tego filmu. Tymczasem do zobaczenia w lekcji trzeciej.